Jakie są pana największe atuty, panie Grzegorzu? W czym pan jest lepszy od pozostałych trzech kandydatów?
Ja myślę, wie pan, że jeśli chodzi o moich kolegów, o Zdzisia Kręcina, o Zbyszka Bońka, to myślę, że mniej więcej te same kandydatury. Jeśli chodzi o Tomka Jagodzińskiego, no to dzisiaj ja mogę powiedzieć jedno. Ja z góry wiedziałem, bo on już mi 4 miesiące temu powiedział, że szykują na mnie. A okazuje się, że to on szykuje jakieś brednie, powiem uczciwie, bo tak jak powiedziałem, żadna prokuratura nie prowadzi w stosunku do mojej osoby żadnego dochodzenia. Prezesa poznaje się po tym, jakimi ludźmi się otacza, jakich ma fachowców obok siebie, bo prezes nie musi znać się na wszystkim, powiem panu. Ja nie jestem alfą i omegą, powiem panu. Na pewno wołam biuro prawne z prawdziwego zdarzenia, biuro prasowe z prawdziwego zdarzenia. Na pewno powstanie z dwie grupy menażerskie, które będą raz pozyskiwały środki z FIFA, UEFA, a są olbrzymie pieniądze. Abyście państwo widzieli, jakie za te pieniądze powstały ośrodki na Litwie i Łotwie, to aż przyjemnie popatrzeć. I powiem uczciwie, chciałbym po sobie pozostawić jeszcze jedno. Nową siedzibę Polskiego Związku Piłki Nożnej i mamy olbrzymi budżet na to z UEFA i FIFA wspólnie. Jest to duże pieniądze, powiem Państwu, które musimy im szybciej wykonać, tym lepiej. A tu wstępne rozmowy były z panią prezydent Warszawy. Chcemy wydzierżawić na Bielanach albo na Hutniku, dostać kawałek terenu i tam wybudować siedzibę no, godną polskiej piłki nożnej. Jeśli chodzi o ośrodek młodzieżowy, to trzeba zrobić plan, projekt i to są olbrzymie pieniądze z FIFA i UEFA. Takie dwa ośrodki powstały na Litwie, na Łotwie, przepiękne, powiem panu. Ale to trzeba powołać zespół ludzi, którzy by to opracował. No i trzeba to jednak, wie pan, no, promować i drążyć swoimi kanałami UEFA, FIFA, żeby na to wyciągnąć pieniądze. A na siedzibę mamy pieniądze, powiem panu, przyznane z UEFA i z FIFA.
Ale PZPN ma świetną siedzibę, świetnie położoną.
No, tylko niech pan się spyta, ile za nią płaci na Miodowej, wie pan, no to jest też różnica. Za te pieniądze my płacimy, to my możemy jeszcze dodatkowo wziąć 10 milionów kredytu i jeszcze obok tego malutki hotelik wybudować, wie pan, dla swoich potrzeb i jest sprawa załatwiona. No.
A panie Grzegorzu, nie odczuwał pan jednak dyskomfortu, że jednak obok pana stoi w szranki wyborcze staje osoba, która ma zarzuty prokuratorskie?
Powiem panu, w tym kraju bardzo łatwo postawić zarzuty, wie pan, bardzo łatwo kogoś pomówić. Ja znam takie osoby, że z jednego zrobiono agenta, drugiemu dziadka w Wehrmachcie znaleziono, następnemu podpis, gdzie była pieczątka, wie pan. No, mnie pomówiono, że jakieś 6 lat temu czy 8 wziąłem jakieś tam, powiem panu, pieniądze bez żadnych dowodów, wpłat jakichś tych, gdzie jeszcze jest poświadczenie KP, kasa klubowa przyjęła, gdzie mnie nie było nigdy przy żadnych negocjacjach takich, wie pan. To jest, wie pan, taki kraj, bo dla mnie takie pomówienia, jak Tomek mówi dzisiaj, to jest skandalem. No. Jeśli on miałby zostać prezesem, to bardzo mi przykro, to ja jadę na ryby i to bardzo szybko. No.
A panie Grzegorzu, załóżmy, że Grzegorz Lato nie kandyduje na fotel prezesa, który z kandydatów jest panu najbliższy, krótko mówiąc, na kogo by pan zagłosował?
Nie powiem panu na dzień dzisiejszy, na kogo bym zagadał. Bardzo, no na Tomka nie ma takiej możliwości, to mówię uczciwie i szczerze.
Na pewno nie na Tomasza Jagodzińskiego.
Jeśli chodzi o Zbyszka Bońka, jest to mój serdeczny przyjaciel, tak samo jak Zdzisław Kręcina jest moim serdecznym przyjacielem.
Czyli ktoś z dwójki Kręcina Boniek.
Może na pewno musiałbym na kogoś zdecydować, ale na razie nie muszę. No.
I jeszcze pytanie, panie Grzegorzu, o Leo Beenhakkera. Kiedyś pan powiedział już na samym początku, że Beenhakker to jest nikt przy Pawle Janasie. Czy...
Panie redaktorze, po raz kolejny mówię, nie wciskaj mi pan swoich złotych myśli.
Ale ja słyszałem.
Ja nie, to pan słyszał. Ja nigdy nie powiedziałem, że to nikt przy Janasie. Nie było takich słów w ogóle.
To w takim razie...
I powiem panu inaczej, niech pan nie manipuluje pewnymi skojarzeniami, bo pan przekręca fakty. Ja powiedziałem tylko tyle, że jeśli chodzi o wyniki na początku, to Paweł Janas miał lepsze niż Beenhakker na początku ten. I powiedziałem jeszcze jedno, że wstrzymajmy się z podpisaniem do meczu Polska-Belgia, później se siądźmy, ustalmy kontrakt i zostawmy sobie furtkę na Euro 2008. Takie jest moje zdanie. A pan mi wmawia swoje myśli, nie moje.
Czyli czekamy z Leo Beenhakkerem.
No.
Czyli czekamy z Leo Beenhakkerem do końca eliminacji.
No oczywiście, że czekamy, chyba że już nie będziemy mieli szans, no to myślę, że wtedy sam trener będzie zdawał sobie sprawę z tego, że jego następca miałby troszeczkę więcej czasu na budowanie drużyny na Euro 2012. Ale wie pan, jest pod kontraktem, nie ma takiej możliwości. On ma misję do spełnienia i ma zrobić wszystko, żebyśmy grali na Mistrzostwa Świata. Takie jest moje zdanie.
A Grzegorz Lato to prezes ewolucyjny, czy raczej rewolucyjny?
Powiem panu, wie pan, kwestia polega na tym, że rewolucja to była w którym? W 1918?
Tak.
Tak, a mamy demokrację i trzeba w demokratyczny sposób zrobić wszystko, rozwiązać tak problemy, wie pan, a nie wycinać, jak to się mówi, burzyć i od nowa budujemy. Już żeśmy kiedyś to, wie pan, przerabiali w tym kraju, wie pan, że wyrzuciliśmy wszystko na śmietnik historii i nie żeśmy się kapnęli, to żeśmy się obudzili, ale gdzie, to pan dobrze wie, no.
Grzegorz Lato się bardzo zmienił ostatnio.
Dlaczego?
No i medialnie się zmienił. I no, wizualnie i także pod względem...
Nie ukrywam, powiem panu, że dużo dało mi jednak 4 lata w Senacie, bardzo dużo. Choć są zarzuty, że tam moje wystąpienia, tak, jednostka nic nie znaczy, zresztą widać jest Kosecki teraz w Sejmie, no powiem szczerze. A ja bym tak kota odwrócił ogonem, to proponuję zapytać się niektórych panów, którzy są po 20 lat w Sejmie, co zrobili dla polskiego sportu? Mam takie pytanie dla pana.
Ale zmienił się pan w kwestiach wypowiedzi.
Na dobrze, na dobre czy na korzyść, czy na złe, no?
No tak, tylko to zawsze moglibyśmy tak mówić, że niczego się nie da zrobić, jeżeli się jest w Sejmie.
Nie. Ja mówię inaczej. Niech pan pamięta, że zawsze się realizuje politykę rządu. Niech pan zobaczy dzisiaj. Dzisiaj jest opozycja, co może, Krzysiu?
Opozycja?
No, dziękuję.
Nagwizdać.
Nie moja odpowiedź, ale tu pana redaktora.
Dobrze, panie Grzegorzu.
<laughs>
Panie Grzegorzu, ale mówimy o panu. Zmienił się pan w ostatnich 4 latach, także pod względem wypowiedzi, medialności. Jednak zauważył pan, że media także są ważne.
Na pewno są ważne, powiem panu, i mam tylko jedną prośbę, żeby nie manipulować, powiem panu, faktami, bo jeśli ja jadę sobie samochodem i słyszę w Radiu Z, które bardzo poważałem i uważałem, wie pan, za jedną z najlepszych stacji, słyszę, że Grzegorz Lato wziął łapówkę za jakiegoś zawodnika 10 tysięcy, ale już nie dodano, że na tą łapówkę jest wystawione KP, że kasa pokwitowanie, że gdzie mnie w ogóle nie było, wie pan, bo wystarczy fakty, wystarczy dzisiaj, przy obecnej dzisiaj wystarczy podnieść telefon, podzwonić, powiem panu, tak to robi pan Łuszczyna, że zadzwonił do prokuratury z pytaniem, czy się jakaś sprawa przeciwko mnie toczy. No nie toczy, wie pan, bo dzisiaj pomówić to ja też mogę pana. Powiem panu, że obydwaj z Krzyśkiem się mówili, że daliśmy panu 50 tysięcy.
No ale kto w to uwierzy?
A no co ale, no nie, no.
Gdzie pan to wykorzysta? Radio Z, Dariusz Łuszczyna, wszyscy spaleni.
Nie, no śmieję się, wie pan, z takiej sytuacji i robi się sensację, dlatego ja mówię, manipulacja dzisiaj wiadomościami pewnymi, wysanymi z palcami, żeby kogoś błotem upaprać, mówią, bo nim się umyje, to albo się go przeprosi później, albo się go nie przeprosi, wie pan. Nie ukrywam, że w niektórych sprawach moi prawnicy już działają, nie mam czasu w tej chwili, ale po 30 z niektórymi się spotkam, na pewno, wie pan, no. Przecież muszę zadbać o swoje dobre imię, no jak. A przy okazji parę